Dziękuję bardzo, no, zwłaszcza że bez mikrofonu tyle takich dobrych słów, może nie wszyscy słyszeli na przykład. Także dziękuję bardzo, zapraszamy na film.
Zachorowałem, umarłem.
Na ryneczku były?
Były! Jarzyny kupywały!
A ogórków kwaszonych przypadkiem nie kupiły?
Ale ja nie widzę kandydata, który by mnie zastąpił. Bo ja nawet nie wiem, z jakiej burmistrz partii. Ja wiem jedno, że ja muszę być z innej.
Teraz ludzie same wybierają. Jak tylko kto może, to im w mózgach mąci.
Pan coś się na tym zna?
Prawdopodobnie o to mi chodzi. Ci, którym się podobały dwa poprzednie filmy, również przyjdą chętnie i na ten, bo to jest to samo miejsce, ci sami aktorzy, a nowe rzeczy się dzieją i troszeczkę jest film inny od poprzednich.
U nas panny urodziwe, nie to co te amerykańskie kościotrupy.
Z Jackiem Bromskim i z ekipą współpracuje się w ogóle świetnie.
Wszystko przebiegało naprawdę w świetnej atmosferze, w związku z tym no bardzo się cieszę, że miałam okazję z, z taką grupą ludzi pracować. Bardzo ładnie zapraszamy <laughs> wszystkich na y, komedię Jacka Bromskiego U Pana Boga za miedzą.
Za miedzą.
Którym to pędzi?
Nie mogę ci powiedzieć, Henryk. Tajemnica spowiedzi.
Nawet dobry. Dwa razy filtrowany.
Przychodźcie, gwarantuję wam e, dobrą zabawę i rozrywkę. Jakby się komuś nie będzie podobało, to oddam pieniądze.